Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie. Dzień dobry, farmo! Witam was w kolejnym odcinku ze Slime Ranchera. Słuchajcie, kolejny odcineczek, jak widzicie, jest tutaj. I teraz tak, widzowie, fani tego typu bęc. Dzisiaj chciałbym naprawdę, ale to naprawdę zrobić potężne roszady dotyczące slime'ów. Ale tak potężnie, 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 żeby tutaj namieszać. I cóż bym chciał porobić? Przede wszystkim zmieniamy całkowicie... A, to ten spadał, dobra. Zmieniamy całkowicie wygląd farmy. Kutaki, wszystkie out. Wszystkie. Wszystkie kutaki idą stąd. Autowane będą, ponieważ nie chcę ich mieć. Także kutaki zaraz będą porozwalane. Tutaj zrobimy coś kompletnie innego. Tego Briarchika zaraz wypierdolę mu. W sumie im nawet. Tak, tutaj chcę zdemolować plota całkowicie. Tego też. Ponieważ stwierdzam, że kurki nie będą mi potrzebne tutaj. Naprawdę. Co chciałem zrobić tutaj, w tym miejscu? Tutaj chciałem zrobić w sumie... Chciałbym pozmieniać trochę. Chciałbym pozmieniać trochę wygląd tego wszystkiego. Warzywa przede wszystkim chciałbym tutaj posiać. Czyli do tego będę musiał zrobić całkowitą roszadę slime'ów. Chcę tutaj zrobić wodny ogród, taki całkowicie wodny, wodny ogród, wiecie, żeby tu były same wodne. Tu będzie jeszcze, będą dwa pondy tak naprawdę i będzie ten jeden magazyn. I on mi tu kompletnie wystarczy i sobie tu będą zbierać i będą się dobrze bawić. Okej, na razie zbiorę sobie te owoce, bo tego jeszcze nie przeniosę tak, jakbym chciał. To powrzucam tutaj. Trzeba będzie pomieszać też inne gatunki, że tak to ujmę, tych slime'ów. Trzeba będzie na pewno tutaj mocno, mocno podziałać. Tu będę chciał sobie zasiać warzywa. W tym miejscu dam buraczki. Sprinklery i scare slimy. Dobra, niech będą, chociaż tak naprawdę niepotrzebne, bo tutaj żadnych slime'ów nie będzie. Ale niech będzie. Kolejna rzecz. Co ja bym tutaj chciał? Tu są henheny, to niech sobie one będą. Na razie powrzucam tutaj do tego magazynu. Niech one sobie tutaj będą. Ja potem poogarniam je troszkę inaczej. Będę musiał je poogarniać.
Dobra. To bym właśnie w ten sposób zrobił. Cebulkę też trzeba będzie przenieść, także tę jedną cebulkę bym sobie wziął. I teraz tak, cebulę damy tam. Zrobimy sobie jeden magazyn. Zrobimy sobie tutaj jeden magazyn. Magazyn damy w tym miejscu. Tylko tak, trzeba będzie na pewno powyrzucać te slimy. Wszystkie out. Wszystkie slimy out stąd. Ten magazyn, ten koral na pewno idzie w odstawkę. Chcę sobie całkowicie zautomatyzować wszystko. I wydaje mi się, że to będzie miało ręce i nogi. Także niech sobie stąd lecą. Myk. Okej. Te już poleciały sobie. I tutaj to demolujemy. Tylko sobie wyrzucę te rzeczy dodatkowe. A to z tego muzyka leci, dobra. Demolujemy to i tutaj robimy, słuchajcie, proszę ja was, silos, magazyn. Ja go od razu sobie rozwinę na maksymalny poziom, niech będzie. Natomiast tutaj, panie kochany, twoim targetem będą warzywa z gardenów i do silosa. Aktywacja. Chyba że damy ci free range. Zobaczymy, czy on będzie podnosił, jeżeli będzie... Zobaczymy, jak tutaj na przykład, czy jak powyrastają, to czy będzie zbierał. Bo chcę, żeby on na przede wszystkim marchewki zbierał. Ten ziomuś. Tutaj damy oczywiście dwa kolejne jakieś gardeny, które będą hodowały mi tutaj jakieś warzywa. O Jezu, nie to. Garden. Super. Tu bym chciał buraczki. Buraczki gdzieś tutaj miałem, nie? Buraczki dam, słuchajcie, do slime'ów kamiennych. A nie, tu były marchewki. Ale gdzieś mi się wydaje, że albo tu cubery były, albo buraki. Tu były pogofruty.
A, kurwa. Hihi. Jest złoty, zebrany. Nie ma tak, że nie zebrany. Zebrałem, widzicie? Jest zebrany normalnie. Może gdzieś tutaj będą buraczki. Czy nie będzie? Nie widzę na razie. A tu jest jeszcze coś zablokowane, czekaj. Tu jest open pod. 3 spiral steamy, dobra. No i tu widzisz. Dobra. Ja chcę tego buraka tylko. I ja stąd lecę, bo one tam mnie ho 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 ho. Dojebawszy trochę. No i dobra. I skoro to już mam ogarnięte, to teraz lecę na moją farmę z powrotem. Tą kurzą farmę tą. I tutaj damy buraczki, które są ulubionym jedzeniem kamiennych. To jest ulubione jedzenie kamiennych slime'ów. Tutaj trzeba będzie też dać jeszcze jakieś warzywo. I tutaj mi się wydawało, że dałbym oka oka. I to by było spoko. Weźmiemy to oka oka. Bo połączę sobie wybuchowe, te radioaktywne z wybuchowymi. To w tym momencie mam już 6 typów ogarniętych. Czyli mam tak. Muszę ogarnąć, czekajcie. Mam... Kwantumy będą z tanglesami, to potem. Dobra, jeszcze raz. To z tym ogarnięte. To z... Kamienne może dam z hunterowymi. Kamienne dałbym z hunterowymi. To wtedy miałbym załatwioną sprawę. Miałbym załatwioną sprawę kogutów. Bo tak, te, które się żywią mięsem, to są tabisie, to są wybuchowe, to są hunterowe i to są sabrowe i te. Jest 5 rodzajów, czyli to, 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 to i to. I trzeba teraz pomieszać. Radioaktywne damy z tymi, czekajcie, ja sobie tylko tak, tutaj to zawieszę, te. Potem ładnie pododaję wszystko.
Złoty plorcik niech tu wleci. Spiral Steamy od razu wrzucę tam do siebie. Mam taki pierdolnik tutaj, że to no nie idzie ogarnąć, panie kochany. Marchewkę chcę hodować, dlatego, że chcę mieć do właśnie podrzucania tutaj, nie? Tutaj, żeby były właśnie te palące wszystkie. Pozbieram tej marchwi też trochę. Także to by mi było potrzebne po to. Dobra, ile muszę sobie sprawdzić, ile koralów potrzebuję, żeby mieć tak ogarnięte wszystkie slajmy. Ile wymieszać muszę? O, w ten sposób. Muszę wymieszać tak. Nie licząc tego, to jest 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Czyli 7 korali muszę ogarnąć na właśnie żarcie. 7, znaczy 7 na slajmy. Najlepiej, żeby one były obok siebie, żeby za dużo biegania nie było. Tu jest żarcia w pizdu. Tak obstawiam. Dobra, to ja sobie porobię eksmisję wszystkich. I se poogarniamy zaraz. Wszystkie eksmitowane są. Po 8 będę wrzucał. Do jednego. Nie chcę po 10, bo potem płacze są. Po 8 będzie dla mnie idealnie. To niszczymy. I robimy tutaj kolejny koral. Tu jest już 5, czyli będę potrzebował jeszcze dwóch.
Będę potrzebował jeszcze dwóch. Zabawki oczywiście powyciągamy, żeby one sobie tutaj były. Ustawię żarcie na wolne. Zastanawiam się, gdzie mógłbym dać. Teoretycznie mógłbym dać tutaj, w tym miejscu. Bo w tym miejscu miałbym wtedy, że tak to powiem, tak w porządku. Że tutaj bym te tangletowe porobił, nie? Dobra, to wypierdalam je. Wszystkie. Tu bym porobił dwa. O Jezu, nie tak. Tu bym porobił te dwa i wtedy bym miał spokój, także no. To jest kompletna eksmisja, słuchajcie. <laughs> Kompletna eksmisja. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zabawki wyrzucam. Czyli tu mógłbym teoretycznie zrobić dwa. To drzewko na pewno będzie usunięte. Mogę usunąć, mogę usunąć. Te cytrynki mogę zebrać. Całkowicie zdemolowany będzie plort, bo tu nie będzie to potrzebne. Cytrynki mogę sobie powrzucać tutaj. I teraz tak. Tutaj chcę zrobić jeszcze jeden koral, czyli miałbym już wtedy Firewalls, Music, AirNet, Plort Collector, Autofeeder. Czyli tu bym już miał to wszystko, na czym mi zależy chyba. To będzie ciężkie do ogarnięcia, słuchajcie. To będzie ciężkie do ogarnięcia, ale na razie zająłbym się eksmisją ich wszystkich. Wszystkie rodzaje wylatują. Chyba Huntery Brighty zrobię też. Że będą fosforowe z Hunterami. Dobra, czy tutaj jest jeszcze jakiś? Nie ma, nie ma żadnego. Dobrze, bardzo dobrze.
Wrzucę tych marchewek tutaj. No i kolejna eksmisja leci. Patrzcie. Kto by pomyślał, co? Ale żebym wiedział, że to tak będę chciał zrobić. Ale może jak tak zrobię, to wiecie, to będzie wszystko tak zrobione, jak ja bym dokładnie chciał. Tak, najpierw je poleję wodą, żeby one takie radioaktywne nie były. Myk. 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 I myk. Tu jest czystka kompletna. Co mnie bardzo cieszy. Bo chciałem zrobić sobie czystkę i mam czystkę. Zostały jeszcze tylko tamte dziadygi. Czy on zbierze też te? Bo jeżeli on nie zbierze tych tutaj, co będą leżały, no to po prostu potem ustawię na... O kurwa. <laughs> To było ciekawe. Dobra, siemanara. Wy tu pozdychacie. Jak was źle powyrzucam. Tak i tak. Kurwa, jak ciężko go wyrzucić, no. Bo one są fajne, ale nie są tak ładne jak te połączenie tabisiów z derwiszami. Połączenie tabisiów z derwiszami to jest najpiękniejsze połączenie, jakie widziałem. Serio. Mówię wam, że naprawdę są śliczne. I co? I tutaj na pewno korala nie będzie już. To pewnie będzie przeze mnie też usunięte. Demolish. To też pewnie będzie usunięte. Demolish. Będzie 7 tylko. Zaraz policzę dokładnie. Chcę mieć na pewno... Czekaj, on zbiera wszystkie? A widzisz, tych nie zbierasz, to jesteś frajer w takim razie. Z gardenów zbieraj. Destination Silos. Zaperdalaj, synek.
No i co? Czemu nie zbiera? Dobra, może jak powyrasta, to będzie wtedy. Ty, no co jest? Kolega. Dobra, musiałem go na nowo zaprogramować. I co my mamy dalej? Tu jest raz, 2, 3, 4, 5. I tam są 2, 6, 7, czyli będzie 14. Dobrze, dobrze. Czyli wszystkie te, co chciałem wyrzucić, to wyrzuciłem. Jestem zadowolony. Zara będzie ogarniane bardziej Masno Fest. Także mordy, mordeczki i mordunie, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. W kolejnym odcinku będziemy rozkminiali teraz, jak połączyć to wszystko, żeby to fajnie grało ze sobą. Rodzaje slime'ów, żeby mi wszystkie fajnie zżerały. I to by było na tyle. KC was widzowie. Do następnego. Trzymajcie się and yo.